Trudno wyobrazić sobie Boże Narodzenie bez bożonarodzeniowych szopek, czyli makiet przedstawiających wnętrze stajni betlejemskiej w noc narodzin Chrystusa. Szopki pojawiają się najczęściej w kościołach, szkołach, czasem zdobią też rynki miast. W szkołach najczęściej wykonują je uczniowie przy okazji różnego typu konkursów świątecznych. I właśnie taki świąteczny konkurs na najładniejszą i najciekawszą szopkę bożonarodzeniową organizowany przez Starostwo Powiatowe w Dzierżoniowie to już tradycja. W tym roku jury łatwego wyboru nie miało, bo wybierało spośród siedemdziesięciu siedmiu szopek.
To już jest nasza piękna tradycja. Kolejny raz odbył się konkurs szopek bożonarodzeniowych. W tym roku cieszył się wyjątkową popularnością. Wpłynęło do konkursu aż siedemdziesiąt siedem szopek. Jury miało bardzo trudne zadanie, szczególnie że pomysły na wykonanie szopek były nowatorskie, zupełnie świeże, w pełni artystyczne.
Były szopki między innymi z mchu, miodu, chleba, a nawet z piernika. I właśnie ta praca najbardziej przypadła do gustu tegorocznemu jury.
Szopki były różne, wykonane w sposób tradycyjny, więc z użyciem takich materiałów jak drewno, igliwie, prawda, różne inne tego rodzaju rzeczy. Ale były też szopki wykonane z produktów żywnościowych. Były, tak jak w tamtym roku, szopki wykonane z makaronów, ale nam w tym roku przypadła do gustu, zrobiła na nas największe wrażenie szopka z piernika.
Cały pomysł na tą szopkę wziął się z tego, że u mnie w domu piecze się pierniki, a całą inicjatywę o tym pani wychowawczyni mi przekazała. Szopka była zrobiona z piernika, całość była klejona na likrze, były postacie z pierników, ale no po prostu zmiękła i się rozpadła.
Jak długo powstawała szopka?
Szopka powstawała przez pół dnia, były po prostu różne wypieki i po prostu później była sklejona.
Od lat konkurs organizowany jest w trzech kategoriach: szkoły podstawowe, szkoły gimnazjalne i ponadgimnazjalne.